Już.
Wiele dziś było już powiedziane na temat posłuszeństwa Panu Jezusowi Chrystusowi.
Nagrywa.
Ale ja chciałbym jeszcze tylko dodać niejako, abyśmy wszyscy mogli być świadomi tego, dlaczego akurat w taki sposób, dlaczego akurat tutaj, dlaczego nie można zrobić tego gdzieś w zaciszu, pokropić gdzieś wodą albo schować się gdzieś za jakiś, w jakiś parawan, tylko robimy to publicznie tutaj w tym miejscu. Chcę przeczytać fragment z Bożego Słowa. Pan Jezus uczy, jak powinniśmy postępować i jak ma wyglądać posłuszeństwo. W jednym z miejsc mówi, że jeżeli ktoś mnie miłuje, to słów moich przestrzega. I dzisiaj tak naprawdę, kiedy rozmawiamy czasami z ludźmi, z przyjaciółmi, wielu ludzi twierdzi, miłuję Boga. Ale jeżeli miłujemy Go, to znaczy, że to, co jest napisane w Piśmie Świętym, bardzo dla nas jest ważne i jest priorytetem. I dzisiaj tutaj dorosłe osoby, ludzie, których nikt nie zmusił, ludzie, którzy zakochali się w Jezusie, chcą dać wyraz właśnie temu publicznie, właśnie żebyście wszyscy wiedzieli. Ja wierzę, że też cały świat duchowy na to patrzy. I niebo raduje się, że ludzie mają odwagę przyznać się, pokazać i powiedzieć, że Jezus jest dla nich najważniejszy.
Alleluja.
I czytamy w Piśmie Świętym, Jezus mówi, każdego więc, który mnie wyzna przed ludźmi, i ja wyznam przed Ojcem moim, który jest w niebie.
Alleluja.
Ale tego, kto by się mnie zaparł przed ludźmi, i ja się zaprę przed Ojcem moim, który jest w niebie. Myślę, że to jest uczciwe stwierdzenie. Nie możemy żyć zapierając się tego, co jest prawe, właściwe, to, co jest autorytetem Biblii, a potem oczekiwać, że ktoś tam gdzieś przyzna się i powie, a może było tak albo tak. Okej, chodź. Pismo Święte, Bóg rzuca wyzwanie do naszego życia, abyśmy przyznawali się do Niego i do tego, za co warto oddać swoje życie. Oni dzisiaj życia nie oddają, ja ich wyjmę z tej wody, <laughs> więc nie bójcie się. Ale przez to, że ich zanurzę, a potem z powrotem pomogę im powstać, jest to obraz tego, że stary człowiek żyjący bez Pana Jezusa umiera tak jakby schowany w grobie. A nowy człowiek powstaje obmyty Słowem Bożym, Duchem Świętym, po to, żeby żyć w nowy sposób, nie w stary sposób, ale w zupełnie nowy. I to jest dzisiaj też poselstwo tej uroczystości, którą nazywamy chrztem wodnym. Kiedyś Jezus wszedł do Jordanu i kiedy Jan Chrzciciel podszedł, mówi do Jezusa, to ty mnie powinieneś ochrzcić. A Jezus mówi, ustąp teraz, godzi nam się uczynić sprawiedliwość. I to jest to, co robimy. Chcemy w ten sposób dać Bogu chwałę i powiedzieć, zgadzamy się z Tobą, to, o co nas prosisz, chcemy to pokazać całemu światu, bo jest z czego się cieszyć i z czego być dumnym.
I dlatego powoli wejdziemy teraz tutaj do wody i ja po kolei będę zadawał y, dla pierwszych przynajmniej czterech osób, potem kolejne trzy, pastor ze społeczności tutaj zaprzyjaźnionej. Więc ja będę zadawał im pytania, krótkie i proste. Dlatego, że Słowo Boże uczy, żeby każdy dał sam się ochrzcić, więc nie mogę nikogo wciągnąć na siłę. I jeżeli na wszystkie te pytania padnie twierdząca odpowiedź, ja wtedy uczynię to, ochrzczę ich w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, tak jak czytamy w Ewangelii Mateusza. I ja myślę, że dzisiaj będziemy się tym cieszyć, radować, będziemy wspominać, a jest to moim przywilejem, że mogę dzisiaj służyć właśnie dla, dla tych osób tutaj. Przekazuję Biblię i wchodzimy powolutku.
Niech będzie za kapłanie. I jeszcze zrobię zdjęcie na pamiątkę. Ok. I teraz prosimy wejść do wody, zaraz wracam.
Ty nagrywaj, proszę. Ręce, a tu mam.
Marek, Marek, gdzie Marek jest?
Prosimy bardzo. Przejdźcie troszkę dalej, będziecie lepiej widzieć, bo oni idą tam.
Jasiu, weź Markowi powiedz, żeby tutaj stał.
Tak.